Dosa he, napierdalać się chce. Dosa he, napierdalać się chce.
Lewo! Ja kurwa, jakie lewo? A tu jest lewo.
Nie, ale chłopaki, moim zdaniem, kurwa, wystarczyłoby, jakby oni tak z miesiąc temu, kurwa, zrobili tą whitelistę, ludzie by się uzbierali, team stały by był, a kurwa, restarty by wystarczyły wtedy tylko tak, o 12 i o 24 i pasuje.
Wow! Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie.
Tak najebali tych restartów jak chuj i teraz kurwa jest
Tak najebali tych restartów jak chuj i teraz kurwa jest
Dokładnie, kurwa.
problem, bo se dłużej pograć nie można.
problem, bo se dłużej pograć nie można.
Najlepsze jest to, nie? 4 godziny do restartu i tak, 2 godziny budowania bazy, godzina myślenia, ej chłopaki, gdzie jedziemy, może na Objective'a, a może tam, bo są wrogowie, kurwa, ej w Rasman coś się dzieje, to jedziemy, nie?
<laughs> Sakham?
A w tym momencie przychodzi haker, chłopaki, będzie restart, kurwa. <laughs>
<laughs> Masz, bierz.
Jak było niedawno.
No dokładnie, kurwa, daj spokój. Wystarczyło naprawdę zrobić od razu whitelistę, kurwa, i stała ekipa by była, każdy by wiedział, co ma robić, a tak to chuj, nie?
Dobra, ja muszę zobaczyć.
Przychodzą randomy, chłopaki, mamy gdzieś bazę?
Spierdalaj!
Pierdalaj.
Albo, chłopaki, mam duży bunkier, jedziemy gdzieś?
Ej chłopaki, bo mam duży bunkier.
A ja mam co innego i się nie chwalę.
A ja mam co innego dużego i się nie chwalę.
<laughs>
Dokładnie, a ja mam małego, ale wariata.
<laughs> Ej, weź ktoś ognisko.
Jak to mówią, małe krępy, ale wariat.
Ognisko, bo...
Ej, Oskar, czekaj chwilę, ja sobie przysiądę na tego, na Humveeka.
Patrz.
Bo tam noktowizja, a ja z Lee Enfieldem to mogę kurwa z napletka strzelać.
<laughs>
No.
O, no kurwa, w końcu jakieś miejsce na balsach.
Jadę ulicą, koła asfalt drą.
O, SUV jest. Nie, to jest drugi okrąg właśnie. To jest najlepsze.
Mam w M2 100 naboi i nie podskoczą.
I tutaj baza.
To akurat wyszło.
Gdzie ja jestem? No, jesteśmy, jesteśmy. Tu.
Dobra, chłopaki, mam duży bunkier, co robimy?
Pornola, pornola. No.
<laughs> Na chuja, żem tu wsiadł, kurwa. <laughs> Klikam wyposażenie, a ten kurwa wbija się do środka, no nie? <laughs>
A co tu jest? AKM 1.
A, już zajebali wszystko.
Nie, nie, AKM.
Mhm.
No bo tutaj, patrz, patrz, chodź, patrz.
Mhm. Se wezmę lornetkę.
Nie, dupa. <laughs> Chodź, bo tutaj robiłem bazę. Widzisz te domki? Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie ty jesteś? Ej, chodź, nie, tam, tu, chodź, do mnie. Ej, <laughs> o, tu jestem, przed tobą. Patrz. Tutaj zrobiłem tak. Tutaj postawiłem bunkier, gdzie stoję. Tutaj murek dałem, ten duży.
Dobra, to co robimy teraz?
Bazę, bazę. Trzeba
Bunkier.
Trzeba zbierać te bunkry i inne pierdoły.
zbierać te bunkry i inne pierdoły.
No, duży bunkier.
I tutaj tak ogrodziłem.
Dobra. To bierz te ciężarówki i jedziemy.
Tutaj tak, tą blokę, drogę tutaj zablokowałem i wjazd był tam tyłem.
Mam ten skład. To jest skład chyba i jakiś mniejszy bunkier. Tam jadę właśnie.
To zabierz ze sobą i jedziesz tutaj do nas.
To chodź ten.
Chłopaki, uwaga. Jadę ulicą, koła asfalt drą.
<laughs> Ja jadę po ciężarówkę. Dobra. Czekaj, tylko suwa tego.
Żeli papą.
Wezmę suwa, podczepię. Teraz cię uleczę.
O kurde, ciężarówka.
Oskar, odczepisz mi tego suwa?
Kurwa.
Dobra. Ja sobie odczepię.
No wiem, no to jest właśnie fajnie.
O, patrzcie, mam jedzonko. Ktoś by chciał zjeść, to tutaj robimy piknik.
No i słuchajcie, bo w Sakhe jest dużo śmieci do bazy.
Nikt nie strzela.
Te duże mury i jeden skład.
No właśnie dzisiaj robiłem tu bazę, także jest w chuj tego, dlatego fajne miejsce.
No właśnie dzisiaj robiłem tu bazę, także jest w chuj tego, dlatego fajne miejsce.
Jeszcze z tym okręgiem.
Jeszcze z tym okręgiem.
O! <laughs> Ja jadę po jakąś...
Gdzie to postawić?
Ty, no bo... O, tu jest jeszcze.
Tu nie jest trochę za krzywo na bunkry?
Nie, dobrze, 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 dobrze.
No właśnie, tak krzywo trochę jest.
Sam jesteś kurwa.
Dobra, postawię to tutaj.
To może je postawić jakoś tak, żeby było, nie wiem, jak to się nazywało, horyzontalnie?
O.
Uwaga, bo duży bunkier idzie.
Zajebał mi suwa.
Co? Co?
Ojej. Postaw obok tej blokady tutaj postawiłem, to będzie dobrze, myślę. Jakoś, żeby je złączyć ze sobą. Fajnie by to wyglądało.
Wszystko pakujcie do tych ciężarówek, co macie.
Wszystko pakujcie do tych ciężarówek, co macie.
Wszystkie, co znaleźliście.
Wszystkie co znaleźliście.
Kieruj mnie, co? Bo ja nie widzę tego w ogóle.
Nie widzisz tego?
Ale czego? Ale czego?
To do przodu troszeczkę.
No widzę.
Da się to przekręcić?
Ja idę ja kurwa, ja zaraz to naprawię.
O, poczekaj, czekaj, czekaj. Stój. Bo tu wejście tak dziwnie stoi.
Tu jest ciężarówka jak chuj taka wielka, no ja pierdolę.
No niby można by tak, ewentualnie będzie można to przesunąć, nie?
Nie. Tak, tylko poczekaj, jak ja ustawię teraz. Gdzie to jest? O, tak będzie leżeć.
No.
Ja wam może pomogę to ogarnąć.
Ja wam może pomogę to.
Ja no, ładnie wygląda.
Oj.
Słuchajcie, tam, dobra, pojadę potem.
To z tej strony jeszcze
Ale czekajcie, słuchajcie, bo
Ale czekajcie, słuchajcie, bo
się obuduje.
tutaj zablokowaliście ten domek tym murem, a tu jest fajny domek, bo tam na górę można wejść, to możemy ten mur jakoś tak skonfigurować jeszcze.
tutaj zablokowaliście ten domek tym murem, a tu jest fajny domek, bo tam na górę można wejść, to możemy ten mur jakoś tak skonfigurować jeszcze.
No dokładnie, on ma zajebiste posadzki.
<laughs>
No to zróbcie coś z tym.
Nie, tam ja burdel zrobić, bo to jest w sumie dochodowy interes, a mam ten parę koleżanek.
Nie, tam ja planuję burdel zrobić, bo to jest w sumie dochodowy interes, a mam ten parę koleżanek.
Nie, bo to milicja będzie się przypierdalać.
No to im damy jakąś jedną dupę na zaplecze, się zamkną.
To im damy jakąś jedną dupę na zaplecze, się zamkną.
Zniżkę.
No, zniżkę.
Ale z małym przebiegiem.
No, zniżkę.
<laughs>
Ty kurwa, kto? No jak oni ten bunkier? No właśnie. <laughs> Ja to zaraz naprawię. Kurde. Ja wiem. O. <laughs> Zobacz, czy jest tam. A dobra. Ta. Chuja. Jeszcze do tyłu trochę. No chuj to. LOL! To nie nasz.
A to skurwysyn 2H10 przyleciał, no.
Patrz i zobacz, i tutaj teraz nie wejdą, bo tu jest ten pod górkę. Widzisz? Tam jest taki taki jebany. Czekaj, czekaj, daj mi tą ciężarówkę.
Czekaj, czekaj, daj mi tą ciężarówkę.
Już, już.
O Boże.
O kurwa, o kurwa. Ale ciszej, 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 bo nas odkryją.
Ale ciszej, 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 bo nas odkryją.
Panie Darku.
I uwaga, bo ten mały bunkier będę przesuwać.
Oki, oki.
Mamy mechanika?
Tak, Oskar.
Tak, Oskar.
No, ja jestem snajperem.
Podejdziesz tu, mechaniku, bo chyba gumę mam.
Dobra, spoko, idę.
O, dzięki.
Uwaga, wypakowuję.
Który? Który? Który ja stawiałem?
<clears throat> Który ja stawiałem?
Jak zewnątrz, jak zewnątrz.
Będzie piknie, kurwa.
Ale z tyłu.
Ale z tyłu.
No
No i
No
pięknie, kurwa.
jak?
jak?
Co ty pierdzielisz?
Co ty pierdzielisz?
No nie mogę teraz, później zaraz przyjadę, zobaczę.
No nie mogę teraz, później zaraz przyjadę, zobaczę.
Ej, chłopaki. Ja idę pierdolnąć jeszcze browara. Ja to się położę, kurwa, na tym, na daszku. Jakby coś się działo, to krzyczcie. Ja tu mam, kurwa, na słuchawkach, jak coś. Ty, kurwa, tu nie ma dachu.
<laughs> Ty kurwa, tu nie ma dachu.
Ej, skurwysyn.
O, mam bunkier, słuchajcie, taki spory.
Ten duży? Mam duży bunkier, chłopaki, gdzie mamy bazę?
To...
<laughs>
A, i śmigłowiec leci, ale przeleciał, dobra.
Ej, chłopaki, tu nie ma dachów. Znaczy w sensie są, nie? Ale nie można wejść.
Nie mogę zawinąć tego bunkra, nie? O, już mogę.
<laughs> Kurwa, ogarnięcie.
To jest chyba za duże, nie mogę tego zawinąć. Podejdzie ktoś tu ciężarówką?
Gdzie?
Tutaj leżę.
Kurwa, tyle rzeczy zostawia za sobą. No nie wiem. Ten dowódca chyba.
Ty w bazie jesteś?
Ale czekaj, czekaj, ja go
O.
Ale czekaj, czekaj, ja go załaduję.
załaduję.
Okej.
Postaw go.
Postaw go.
To wezmę to.
Jestem na dole, koło tego dowódcy.
Ej, nie, jak chodzę z tymi obiektami, to się przewraca. Co robisz, żeby się przewracać?
Musisz iść
Musisz
Trzymaj shift.
powoli.
iść powoli.
Naciśnij dwa razy shift.
Naciśnij dwa razy shift.
I wtedy ten sobie powoli będziesz chodził.
I wtedy ten sobie powoli będziesz chodził.
Okej, dzięki.
Ty, no ja pierdolę, no nie mogę tego bunkra załadować, no chuj. Czekaj, ja pierdolę.
Kurczę, nie mogę zawinąć tego do pojazdu.
Nie, no nic nie strzela.
O, zawinęło się.
Ty nie pojebany jesteś? <laughs> Jelis. <laughs> A jak wejdziemy do budynku, to nam... Stacja blisko benzynowa.
Co mówi Batman, kiedy chce, żeby Robin wsiadł do Batmobilu? Wsiadaj, Robin.
Ej, ale chłopaki, wiecie co?
No, no.
Ja wam tu postawię,
Najlepsze
Sklep chyba.
coś z tym zrobicie.
jest to, że robimy bazę nie w Sakę, tylko w wiosce dalej, w której nie można się respić, nie?
Jak nie można się rozbić?